Bardzo dawno temu, kiedy po morzach pływały jedynie żaglowce, żył sobie Lemuel Gulliver, który od dzieciństwa marzył o podróżach do nieznanych krajów. Pewnego dnia wyruszył do Indii na statku Antylopa, ale straszliwa burza rozbiła statek o skały. Gulliver ostatkiem sił dopłynął do brzegu wyspy i usnął na murawie.
Pochylając się tutaj nad tym naszym doświadczeniem i rozkładając to moje doświadczenie na czynniki pierwsze, chyba niewystarczająco koncentruję się na bardzo ważnej kwestii, którą, którą jest wybaczanie. Jedno to jest wybaczanie sobie. O tym chyba czasami mówię. Ale nierzadko wspominam o tym, co niewybaczona krzywda potrafi z nami zrobić. Jest taka bardzo cienka granica pomiędzy byciem osobą skrzywdzoną, a byciem osobą krzywdzącą. I to nierzadko wychodzi samo przez się. Jeżeli doświadczamy krzywdy, im większa, im bardziej, im bardziej obecna jest ta krzywda, tym bardziej znieczulamy się na obecność tej krzywdy. Staje się ona dla nas neutralna. Staje się czymś codziennym. Nie jest niczym wyjątkowym. Nie próbujemy już jej zwalczać, bo jest po prostu obecna. Akceptujemy, zaczyna, zaczynamy akceptować obecność czegoś, co, co tak naprawdę jest nieakceptowalne. I staje się to dla nas normalne. I jednocześnie na bieżąco normalizujemy to zjawisko, które pojawiło się w naszym życiu, na rzecz tego, żeby sobie w ogóle z nim poradzić. Tylko tu jest jeden mały problem, że jeżeli obcujemy bez przerwy z jakąś krzywdą, normalizując ją w sobie, to znieczulamy się na tę krzywdę w innych formach. I tym samym osoba, która doświadcza jakiejś krzywdy, już mi się przejada słowo krzywda, muszę znaleźć synonim. Osoba, która znieczuliła się na obecność krzywdy, ma znacznie mniejsze opory, żeby tę krzywdę wyrządzać. Ja niosłam taki krzyż w życiu, dalej go niosę zresztą, który to miał mi przypominać o tym, że podejmowałam w życiu złe decyzje. Albo nie złe, ja wciąż na nie tak nie patrzę. To były decyzje, które aktualnie uważam za krzywdzące właśnie wobec mnie i wobec innych.
I oczywiście, jak idziemy przez życie, to niezależnie od tego, jak chujowe decyzje byśmy podejmowali, to gdzieś tam z tyłu głowy jest ten operator, który nam podpowiada: no przecież dokładnie wiesz, dlaczego to robisz. Przecież wiesz, jakie masz powody. Wiesz, dlaczego zasługujesz na to. Wiesz, czemu komuś się to należy. Wiesz, dlaczego to jest okej. Nawet jeżeli tak naprawdę masz poczucie, że to nie jest okej. Ale gdzieś tam ten, ten głos z tyłu się tli, podtrzymuje ten twój krzyż, bo, bo nawet jeżeli... No my wiemy, dlaczego robimy rzeczy. Mamy świadomość tego. Czasami nie chcemy się z nią zderzać, ale wiemy, dlaczego podejmujemy różne decyzje. I jak ja tak patrzę na ten mój krzyż, który w pełni próbowałam usprawiedliwiać na różne sposoby i tylko to właściwie przyniosło mi ukojenie, że nawet jeżeli podjęłam w życiu decyzje, które uważam za... No, nie, dobra. <laughs> Jest kiepskie. Jest po prostu kiepskie. Nawet jeżeli podjęłam w życiu decyzje, które uważam za kiepskie, to potrafię je sobie wybaczyć. I z takim wybaczeniem staramy się iść przez życie, często znacznie więcej mając tego wybaczenia wobec innych niż wobec samych siebie, albo w drugą stronę. I w zależności od tego, jak bardzo niezrównoważona jest ta szala te, tego wybaczania, tak ciężko będzie nam się żyć. Bo jeżeli wybaczamy sobie bardziej niż innym, to będziemy mieli do innych zawsze żal. Brak wybaczenia będzie wiązał się zawsze z tym, że niesiemy tę gorycz wobec tego, co robią inni. Bo zamiast się z nimi empatyzować, no żeby wybaczyć, musimy się poniekąd jakoś tam zempatyzować z drugim człowiekiem. Zamiast się empatyzować z tą osobą, to myślimy, że my bardziej zasługujemy na to wybaczenie niż ktoś inny. A to samo jest, tak samo ciekawe jest, jak przechylimy też, ale w drugą stronę. Jeżeli niesiemy wobec innych ciągłe wybaczenie, jesteśmy tacy, tacy, tacy właśnie przebaczający za wszystkie grzechy, które ktoś miałby wykonać i nawet jeżeli ktoś krzywdzi nas, to my tej osobie wybaczymy wszystko. Ale ta szala szybko jest, okazuje się, że ona jest tak przechylona dlatego, że my sobie nie potrafimy wybaczyć, więc mamy nadzieję, że krzywda, której doświadczymy, da nam rozgrzeszenie. Uch. O Jezus. No ja niosłam coś takiego. Moja szala się przechyliła w tę stronę, że miałam nadzieję, że, że jeżeli doświadczę tym więcej krzywdy w życiu, tym bardziej będę no takim męczennikiem, jak to się mówi, pokutnicą boską. <laughs> Błagam, nie wchodźmy w religię. Znaczy jest tam oczywiście religijność taka, którą ja znam, mówi bardzo dużo o tym wybaczaniu bliźniemu swemu i jednocześnie nie czujemy w ogóle tej bli, bliźnioty, bli, bliź, bliskości. Bliźnioty?
Jak się wybacza? Jeżeli czujemy, że stała nam się ogromna krzywda, to jak się wybacza? Albo gorzej, nawet możemy nie czuć, że ta krzywda stała się nam. Ale o, to też ciekawy fenomen, że jeżeli krzywda stała się komuś nam bliskiemu, to potrafimy bulwersować się w zupełnie inny sposób, niż gdyby ta krzywda przytrafiła się nam. No ja mam taki y, fenomen w sobie, że przez wiele, wiele lat ja pozwalałam, żeby dosłownie ktoś mi srał na głowę, a jednocześnie kiedy komuś mojemu, komuś bliskiemu mi przytrafiała się jakaś krzywda związana z y, relacjami interpersonalnymi, to ja wpadałam w szał. <laughs> To ja stawałam na baczność i od razu miałam taką aktywną gardę, żeby tę osobę obronić, żeby jej pomóc, żeby ją wesprzeć, żeby zbulwersować się na tę krzywdę, która się y, działa tej osobie. I oczywiście to było strasznie podsycone właśnie tym, że ja o siebie zawalczyć nie potrafiłam. O mój honor? Serio? Nie, dobra. Bóg, honor, ojczyzna, sorry. O swój, swoją godność nie potrafiłam zawalczyć, dlatego próbowałam walczyć o czyjąś, bo jednocześnie ponoszenie odpowiedzialności za drugiego człowieka wydawało mi się być znacznie prostsze niż ponoszenie odpowiedzialności za mnie samą. To jest y, zawiły proces, w którym to odsuwamy się od samego siebie, ponieważ jeżeli przerabiamy w jakiś sposób kogoś, czyli mówię tutaj tym samym o byciu zaangażowanym w y, semantykę czyjegoś <laughs> życia, to jest znacznie łatwiej odseparować się od y, emocjonalności, no bo nie jesteśmy tą osobą. Ale jeżeli przerabiamy semantykę naszego życia, to już ciężko, to te emocje wyjdą. Jeżeli chcemy unikać naszych emocji, to yy, no ciężko, żebyśmy angażowali się w to, co się nam przytrafia. Na rzecz skrócenia dystansu pomiędzy mną a tobą, drogi słuchaczu, to przyznam się, że siedzę tutaj teraz z straszną gulą w gardle, ponieważ dotarło do mnie, że w moim życiu działo się yy, coś, co generowało u mnie ogromny żal. I tym większy żal to generowało, tym dłużej to trwało, bo ja nie potrafiłam zareagować. Nie potrafiłam podjąć działań, które miały zapobiec tej sytuacji i tym samym przyzwalałam na nią. I jak to się zaczęło rozplątywać i ten supeł stał się dla mnie widoczny i przestałam się znieczulać na niego, tym szybciej do mnie dotarło, ile ja żalu ze sobą niosę przez zaistniałą sytuację. O. I rozplątywanie się tego, może inaczej, jak do nas dotrze, że znajdujemy się w sytuacji, która już trwa i mogliśmy teoretycznie jej zapobiec w którymś momencie. Ja zaczęłam w ogóle szukać tego momentu, kiedy mogłam powiedzieć, że kiedy mogłam się zbuntować, kiedy mogłam sprawić, że ta sytuacja byłaby nieobecna. Kiedy, kiedy, kiedy mogłam temu zapobiec, to nie potrafię, nie, nie potrafię znaleźć tego momentu. Bo jedno to jest yy, hmm, trauma jako taka, w, w mojej głowie jest widoczna jako yy, nagła erupcja albo jako taki rozciągnięty w czasie proces, który odbywa się cicho, ciszej niż ta erupcja na pewno. I chciałabym powiedzieć, że któreś jest lepsze albo gorsze, ale tak nie jest. I erupcja jest kiepska, i rozciągnięta erupcja, która przez to jest mniej zauważalna. No, obie, obie, obie formy traumy są kiepskie. <laughs> W każdym razie, jeżeli doświadczamy tej nagłej erupcji, to chyba nie sposób jej nie zauważyć. A jak doświadczamy tej rozciągniętej w czasie, no, no nie mogę tego nazwać erupcją, potrzebuję jakiegoś, jakiejś metafory. O, jest chyba dość zauważalna różnica pomiędzy wpadnięciem do przerębli a brodzeniem w płytkiej wodzie. Bo jakby nie patrzeć, w momencie, kiedy gwałtownie wpadamy do zimnej wody, to jest to szok. I wraz z tym szokiem ta, ta fala szoku rozniesie się po naszym organizmie czy po naszym jestestwie inaczej, niż jeżeli stopniowo wchodzimy do tej wody i ona jest zimna, jest nieprzyjemna, jest, jest niewygodnie. Ale tak sobie w tym brodzimy i, i co jeżeli to staje się coraz głębsze i głębsze, to jak głęboko w tej wodzie musimy stać, żeby z niej wyjść? Jak tak właśnie y, patrzę na to, co się wydarzało w moim życiu, na to, co, co teraz jestem w procesie przebaczania <laughs> tego albo wychodzenia z tej wody, to nie mam pojęcia, w którym momencie stało się to tak głębokie. Nawet tego nie zauważałam, bo jeżeli stoimy w tej zimnej wodzie albo wchodzimy do niej, to w końcu się do niej przyzwyczajamy i zaczynamy normalizować to, ten chłód, tę zimną wodę. I im bardziej ją normalizujemy, tym bardziej stajemy się z nią jednością. Jakby nie patrzeć, co mi się bardzo nie podoba. O, wyraz niezadowolenia.
I szczerze mówiąc, bardzo intensywnie się zastanawiam nad tym, co w tej zimnej wodzie musi się z nami stać, żebyśmy w ogóle sobie uświadomili, że w niej stoimy. Jak zimno musi nam być, żebyśmy uświadomili sobie, że chcemy się ogrzać. Bo wpaść do przerębli to jedno. No ja też niejednokrotnie wpadałam do przerębli i natychmiast miałam tę świadomość. No ciężko jest nie mieć świadomości, że o ja pierdolę, zimno mi. <laughs> Jestem w przerębli, muszę z niej natychmiast wyjść. Ten szok sprawia, że buntujemy się przeciwko temu, że reagujemy natychmiast. A przynajmniej mam taką nadzieję. Ale brodzenie w tej zimnej wodzie doprowadza nas do takiego ujednoliconego znieczulenia, które, któremu jest znacznie ciężej przeciwdziałać. I tak jak sobie siedzę z tobą, słuchaczu, to zastanówmy się, jak często siedzimy w tej zimnej wodzie. Które miejsce w życiu jest wciąż zimną wodą. Jak tak sobie usiadłam wczoraj, no to brodzić w wodzie zimnej to jest jedno, ale stwierdziłam, dobra, skoro już przez nią idę, jest ta woda, nie wiem, czy jest zimna, może powinnam się nad tym zastanowić, czy jest mi w ogóle w niej zimno, to sobie w niej siadłam. I od razu jak się w niej siedzi, to można zauważyć, że jednak w dupę trochę zimniej niż w kostki. <laughs> W tym procesie takiego y, uświadamiania sobie, w czym ja się w ogóle znajduję, to dochodzę do takiego przykrego wniosku, że póki nie usiądziesz we własnej krzywdzie, to możesz w ogóle sobie nie zdawać sprawy z tego, że w tej krzywdzie się znajdujesz. I tym samym, nawet jak ta, ta, ta krzywda jest taka, taka no niewielka, no da się na to przymrużyć oko, da się, przy, nie przymrużyć, przymknąć oko, znaczy przymrużyć też można. To czemu w ogóle? Nie ma wyjścia? Nie ma wyjścia z tej zimnej wody? Musisz w niej być? Gdzieś jest jakiś stopień, na który możesz wejść, żeby się otrząsnąć z, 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 te, z tego brodzenia, z tej kałuży? Bo nie, to nawet nie jest kałuża, to jest bezkresny horyzont tej zimnej wody, która będzie się ciągnąć tak długo, aż albo w niej nie usiądziesz i nie stwierdzisz, że teraz jest ten szok zderzenia się z, to, z tym chłodem. No wiesz, możesz w tym siedzieć na zawsze. Możesz w tej wodzie brodzić tak długo, aż ci się nie przeleje. Ale czemu ona miałaby się przelać, jeżeli jest taka płytka? To nie przerębla. I ta płytka woda nie stanie się magicznie przeręblą. Nawet jak w niej usiądziesz.
Ja tak brodziłam w tym, w tej, w tej mojej yy, bezkresnej kałuży z poczuciem, że to jest jedyne, co znam. I tam gdzieś właśnie leży ta subtelna granica pomiędzy osobą skrzywdzoną a osobą krzywdzącą. Że jeżeli ja przez tak długi czas byłam w tej zimnej wodzie, w tej krzywdzie, to w ogóle nie zdawałam sobie sprawy z tego, że ja chlapię na innych. Że ja z tą zimną wodą wchodzę w, w życie drugiej osoby i tym samym zmuszam ją też do tego, żeby w tej, bro- w tej brodzie ze mną wodziła. <laughs> Może być. I oczywiście nie zmuszam. Wszyscy mamy własny rozum. To nie jest też tak, że ja wciągałam ludzi na siłę do mojego brodzika. Ale o, ja na przykład do czyjegoś brodzika wchodziłam yy, wolontaryjnie, z wielką chęcią, bo byłoby mi łatwiej siedzieć w czyjejś wodzie, bo z niej mogę wyjść. Mhm. Łatwiej jest się koncentrować na, na czyjejś krzywdzie, bo, bo z niej zawsze można się ewakuować. A co z twoją wodą? Co z twoją płycizną, do której musisz w końcu wrócić? Nawet jeżeli klapniesz sobie u kogoś w kałuży, to, to twoja woda w dalszym ciągu siedzi razem z tobą. I dlatego jest tak ciężko się w ogóle pochylić nad samym sobą. I jeszcze w, w tym procesie, no, no jest inaczej, jeżeli ktoś siada z tobą w tej twojej wodzie, dlatego chodzimy na terapię, żeby ktoś z nami posiedział w tej wodzie i nierzadko mamy nadzieję, że, że wtedy nas z tej wody wyciągnie. Ale my sobie pierw musimy uświadomić w ogóle siedzenie w tej, w tej wodzie, w tej naszej bezkresnej kałuży. Jak myślę o mojej kałuży, to ja nierzadko wychodziłam z niej. Albo wy, wychylałam się jedną nogą na jakiś podest tego, gdzie mogłoby być inaczej. I nagle do mnie docierało, że jak się wyjdzie z tej zimnej wody skrzywdzenia i siedzenia na pewnym poziomie emocjonalnym, no nie wiem, czy morsowaliście. <laughs> Ja morsowałam. <laughs> Raz. I to wystarczyło, żebym teraz mogła użyć tej metafory tutaj. Jak się wyjdzie z tej zimnej wody, to, to nagle powietrze jest jeszcze chłodniejsze, bo jesteśmy mokrzy. I to ostre, ostre powietrze nagle wydaje się być kompletnie nie do zniesienia, więc łatwiej jest nam wrócić do zimnej wody, bo tam przynajmniej było po naszemu. Tam przynajmniej nie trzeba było się w końcu ogrzewać. To znaczy ciężko... Nie, nie ciężko. Łatwo jest dostać emocjonalnej hipotermii i tak się znieczulić na to, na to, na to, w czym siedzimy.
Czuję, że jednocześnie w ogóle męczę ten temat i tak, tak, tak się taplam w tym, w tym procesie, bo tutaj nie ma żadnej rady. Ja, ja, nie, ja tutaj w ogóle nie daję rad. Ja jedyne co to, to mogę metaforyzować jakoś tę tę naszą drogę i to nasze obcowanie z własną emocjonalnością i z własną krzywdą. Ale nie mam żadnej rady. Tylko ty znasz swoją wodę. Tylko ty wiesz, jak ci jest w niej zimno. Tylko ty wiesz, jak bardzo cię ona zalewa. Czy to jednak jest ta przerębla, czy siedzisz po barki w tej, w tej, w tej wodzie, czy jednak tylko sobie tak brodzisz i to jest całkiem do zniesienia. Albo może masz nadzieję, że jak jeszcze posiedzisz i wejdziesz troszeczkę głębiej, tak do kolan mniej więcej, to wtedy już na pewno znajdziesz z tego wyjście. I mam nadzieję, że rzeczywiście jest tak, jak myślisz. Że jeżeli brodzisz w tym i widzisz, że robi się coraz głębiej, to, to idziesz głębiej, dlatego że tam gdzieś jest ten podest. Ale czy jest? Bo jak ja tak brodziłam, ja w ogóle nie szukałam podestu. To jest inna sprawa. Nie, nie szukałam tego jakiegoś, tej, tej wyspy, na którą będę mogła wyjść z tej mojej wody. Ja po prostu kręciłam takie pętelki, szukając nie wiadomo czego. Ja w ogóle nie widziałam... Nie, to tak, to, to jest, to jest jakiś bezsens depresyjny, w którym brodząc w tej wodzie ja nie widziałam żadnej, żadnej ostoi, żadnej, żadnej wyspy, na którą mogłabym wyjść, więc sobie tak kręciłam te bączki w tym, w tej kałuży mojej. Czasami używam takiego określenia, że jestem wdzięczna za to, jak głęboko było w moim życiu, bo przez to, że było tak głęboko, to ten szok termiczny <laughs> związany z tą głębokością zmuszał mnie do tego, żebym szukała tej wyspy, nawet jakiej zupełnie nie widziałam. Bo jeżeli brodzimy przez całe życie w tej płytkiej wodzie, to nie do końca mamy motywację, żeby z niej wyjść. No bo jest jak jest. Jest to, mówimy tak po polsku, super mamy stwierdzenie, że jest chujowo, ale stabilnie. No to tak właśnie widzę tę płytką wodę, że trzymamy się w tej, w tej chujowości, bo przynajmniej jest stabilna. I to trochę okrutne. Ale ja nam życzę przerębli. Jakiejś przerębli, która zmusi nas do tego, żebyśmy się otrząsnęli z tego chłodu. Żebyśmy w ogóle sobie uświadomili, czym jest nasza woda. Lubię to, że w jakiejś takiej alchemii emocjonalnej pojęcie wody to nie jest nic innego jak emocjonalność, bo emocje tak właśnie sobie przez nas przepływają. Muszą przepływać. Jak sobie zawiążemy przepływ emocjonalności na supeł, to na, przez nas życie w ogóle nie będzie płynąć. No i pły, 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 płytka woda. <laughs> Już tyle razy to powtórzyłam, że mi się to z, splącze na języku.
Nasza emocjonalność nie jest niczym innym jak prądem, który będzie tak głęboki i tak rwący, jak tylko na to pozwolimy. I o, może niech moją radą będzie to, że <clears throat> pozwól sobie, żeby cię ta woda porwała. Pozwól sobie usiąść w swojej własnej wodzie. Niech cię zaleje. Jak się boisz tej fali, to, to, to bój się i rób. Ktoś mi ostatnio tak powiedział. Nie podoba mi się to, bo ja się nie lubię bać. <laughs> Szok. Ale jeżeli boisz się, co będzie, jeżeli się w tej wodzie zatrzymasz? Co jeżeli się jej przyjrzysz? Co jeżeli zobaczysz, z czego składa się ta twoja woda? To możesz się tego bać zawsze. Możesz przez całe życie iść z tym lękiem przed własną wodą, przed własną emocjonalnością, przed własną krzywdą, w której brodzisz. Ale uwolnić się od tego możesz. I uwolnienie się to nie jest zniwelowanie tej twojej płycizny. To jest zderzenie się z nią. I uwolnienie się nie jest niczym innym, jak pozbyciem się lęku przed tym, jak głęboko może być. Bo tak jak ja sobie już w tym procesie brodzenia trwam przez ileś lat, wciąż się boję. Wciąż się boję tego, że przyjdzie jakaś fala emocjonalna, która mnie zmiecie. Ale nie boję się tego, że mnie zmiecie. Urokiem doświadczenia samego siebie jest właśnie to, że pojawiają się w nas emocje, które są zawsze nowe. W sensie, no możemy się trochę spodziewać tego, co do nas przyjdzie, ale nie jest tak, że jesteś w stanie przewidzieć, co poczujesz zaraz. Możesz próbować mieć kontrolę nad własną emocjonalnością i trzymać tę swoją emocjonalność na wodzy i powiedzieć, że o, jak doświadczę tego, to będę się czuć tak, nie mniej, nie więcej. I jak będzie trochę mniej albo trochę więcej, to już wyłazi to z tego twojego scenariusza, który sobie układasz i lipa. Bo się okazuje, że wcale nie masz takiej kontroli nad własną emocjonalnością i czemu w ogóle próbujesz? Czemu w ogóle chcesz mieć taką kontrolę nad tym, co czujesz? Co ci to da? O, nie chcę mieć do ciebie pretensji, przepraszam. Nie chcę być taka niemiła. <laughs> Nie bój się tej wody. Bo im bardziej się jej boisz, tym bardziej ona i tak cię będzie zalewać. I im bardziej próbujesz zapobiec temu, żeby, żeby mieć z tą wodą kontakt, tym większym zagrożeniem się ona dla ciebie stanie. I od wszystkiego w życiu możesz uciekać. Tylko nie od samego siebie. Od własnej wody nie uciekniesz. Więc równie dobrze możesz się jej przyjrzeć, obejrzeć siebie w odbiciu tafli. Jeżeli tego się boisz, to będziesz się bać wszystkiego innego. I powtórzę jeszcze raz, bo mi się ta fraza podoba. Od wszystkiego w życiu uciekniesz, ale nie od siebie.